Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest poniedziałek, 13 czerwca. W liturgii franciszkańskiej obchodzimy święto świętego Antoniego z Padwy, prezbitera i doktora Kościoła, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, właśnie przed momentem minęła północ w dzień świętego Antoniego. Już wczoraj, czyli w niedzielę 12, mieliśmy z Małym Chórem Wielkich Serc koncert w Tomaszowie Mazowieckim w parafii świętego Antoniego z okazji Dni Antoniańskich. Jestem trochę, mówiąc delikatnie, zmęczony i powiem Wam o tym, jak bardzo dzisiejsza Ewangelia i to święto pasuje do obecnej sytuacji, w której Pan Bóg mnie postawił. Już mówię, o co chodzi. Kiedy wróciliśmy z koncertu, zastanawiałem się, co powiedzieć, jak nagrać Zielone Pastwisko. Zastanawiałem się nad świętym Antonim jako patronem rzeczy zagubionych. Myślę, że wielu z Was ma takie doświadczenie, że kiedy coś tam Wam gdzieś zginęło, to szukaliście i prosiliście: święty Antoni, Ty podobnież jesteś dobry w tym, żeby pomagać w odnalezieniu rzeczy zagubionych. Kiedy tak się zastanawiałem, kiedy przygotowywałem już kamerę, okazuje się, że przyszedł człowiek załamany, z trudnościami życiowymi, z bagażem życiowym. Młody człowiek, który już był w więzieniu, który ma problemy z alkoholem, który swoje problemy i trudne relacje ze swoim ojcem przełożył na relacje z Panem Bogiem. Nie będę teraz mówił o szczegółach, ale chcę Wam powiedzieć, że dotarło do mnie kolejny raz, że święty Antoni jest również patronem ludzi zagubionych, nie tylko rzeczy zagubionych. I dzisiaj, kiedy czytam tę Ewangelię na dzisiejszy dzień w liturgii franciszkańskiej, Jezus mówi w Ewangelii świętego Marka: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. I również mowa jest o tym, że Pan Bóg współdziałał z tymi głosicielami Ewangelii, potwierdzając naukę znakami, które jej towarzyszyły. Kochani, byłbym ogromnym kłamcą, gdybym powiedział, że Pan Bóg nie współdziała, kiedy człowiek oddaje się ewangelizacji. I tej niedzieli, która właśnie minęła, Pan Bóg kolejny raz potwierdził, jak bardzo potrafi zatroszczyć się o potrzeby tych wszystkich, którzy oddają się ewangelizacji. Otrzymaliśmy dzisiaj informację, że nasz przejazd na kolonię i z powrotem autokarem i również poruszając się tam po różnych miejscach koncertowych, to jest kwota około 10 500 złotych. Nie myślałem, że aż tak dużo, ale pomyślałem sobie: Panie Boże, oddaję Ci, Ty się tym zajmij, Ty dasz radę. I wyobraźcie sobie, że dokładnie po tej mojej prośbie pojawił się człowiek właśnie po mszy świętej o 11:30, na której grałem na gitarze.
Pojawił się człowiek, który prawdopodobnie ogląda pan teraz to Zielone Pastwisko, wyjął kopertę, mówi: jedzie ojciec z dzieciakami nad morze, na kolonię. Organizuje ten wyjazd i tę ewangelizację. Proszę. Była koperta z pieniędzmi. Nie jest to pełna suma, ale jest to dobry zastrzyk do tego, żeby zrozumieć, że nie jestem sam, że nie jesteśmy sami w tych naszych działaniach. Kochani, ta Ewangelia, kiedy Pan Jezus mówi, że oni poszli i głosili na wezwanie Pana Jezusa, a Pan Bóg potwierdzał naukę znakami, które jej towarzyszyły. I również ten człowiek, który przyszedł dzisiaj poprosić o pomoc, rozmawialiśmy niezbyt długo, półtorej godziny tylko. Bywało i tak, że czasem komuś poświęcałem pół dnia. Okazuje się, że skończyło się to modlitwą, skończyło się to błogosławieństwem, poprosił o różaniec. Nie wiem, jakie będą dalsze losy tego człowieka, czy wytrwa w swoim postanowieniu, czy nie. Ale wiem o tym, że Pan Bóg, posługując się moją niegodną osobą, powiedział temu człowiekowi, jak bardzo go kocha, że Pan Bóg go nie przekreśla, że daje mu perspektywę. Wystarczy tylko pójść za głosem Pana Boga i zaprzeć się samego siebie. Chcę wam powiedzieć, kochani, że święty Antoni był takim głosicielem Ewangelii, którego nauczaniu towarzyszyły różne znaki, różne cuda, zjawiska nadnaturalne. Myślę, kochani, że nie musimy na siłę poszukiwać takich niezwykłości, ale jeśli Pan Bóg daje, to powinniśmy się też nimi dzielić. To, kochani, do czego nas wzywa Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii, to do tego, abyśmy szli i głosili i wszystko zostawili Panu Jezusowi. Chciałem, kochani, bardzo serdecznie podziękować tym wszystkim, którzy wspierają kanał Piotr Kleszcz 2 i również tym, którzy oglądają Zielone Pastwisko na kanale Archidiecezji Łódzkiej i wspierają również Mały Chór Wielkich Serc w działalności, w ewangelizacji. Również bardzo dziękuję tym wszystkim, którzy gdzieś tam przez jakieś gesty sympatii, jakiś liścik, jakaś przyklejanka na lodówkę, coś innego wspierają. Tydzień temu, kochani, napisała do mnie pani Alina Stulpa, która mówi, że słuchając Zielonego Pastwiska przeżyła coś w rodzaju takiej inspiracji, pochylenia się nad Słowem Bożym i poprzez wiersze odniesienia się do tych fragmentów, które gdzieś tam na końcu w Zielonym Pastwisku się ukazują, kiedy już jest po błogosławieństwie. Napisałem mianowicie taką książkę Zamyślenia nad Słowem Bożym, pani Alina Stulpa. Na zakończenie, kochani, z mojego pokoju, trochę taki zmęczonym, ale nie tak maksymalnie, bywało gorzej, chcę przekazać Wam Boże błogosławieństwo, abyście Wy również obierali sobie takich dobrych, duchowych, świętych przyjaciół, jak święty Antoni, który może nam pomagać, taki starszy brat wierze, który już przeszedł tę ziemską pielgrzymkę, osiągnął niebo i również wspiera nas, abyśmy szukali tego wszystkiego, co nam zaginęło w życiu. Szukali również tych wszystkich, którzy gdzieś tam zagubili się w życiu. Przyjmijcie teraz, kochani, Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.